Placki z ogórem, kiełbasa i sznurek. Witam Was dzisiaj w pierwszym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam Was w mapce autorstwa Strucla32. Oczywiście link do mapy macie w opisie. A teraz już zaczynamy. Jest to mapka z różnymi gierkami. Na pierwszy ogień leci strzelnica, jest łuczek, fajnie. Cyk. Otepa, więc przyjemnie, fajnie, ładnie. Cyk. O kurde. Cyk. Strzelanko jest takie fajne, przyjemne. Jeszcze wyżej. Trochę w bok. Kurczę, no nie mogę. Teraz powinno być. Jest. To będzie coś, myślę, za pierwszym razem. A jednak. Dobra. Gdzie jest następny? A nie, kolejny. Teraz level drugi. Jazda łódką po lodzie. To całkiem fajnie. Przyjemnie. Na F5 najlepiej. Na F5 najlepiej. Hop, hop, hop. O nie, najgorzej. Kurde no. Jestem to słaby. Ogólnie to teraz możemy sobie pogadać, jak będę failować. To wam powiem jedno. W karcie teraz wyświetla wam się, co chcecie w następnym odcinku. Wiem, że pewnie mało osób zobaczy ten odcinek, ale i tak proszę was, zagłosujcie, czy chcecie sposób na darmowy serwer swój własny na kilka osób. Na zawsze darmowy, że zawsze będzie, ile chcecie go mieć. Czy chcecie jakąś serię z mapeczek, czy coś innego, okonnik, co to za skrzynka? Ona jakieś itemy sobie odłożę. Czy chcecie jakąś serię właśnie z mapek, gdzie oceniam mapki, czy chcecie jakąś mapę adventure, czy jakąś inną serię? Krótkie te levele, strasznie. Znajdź przycisk. O nie, z tym będzie już ciężej. Tutaj jest?
Nie, chyba go tutaj nie ma. Tutaj? Nie, tutaj nic nie ma. Na górze może coś? Nie, na górze na pewno nie. W drugim domku poszukamy. Tu też nie. Okej, to dajcie znać w komentarzu oczywiście, co chcecie. Znaczy się w karcie, co chcecie na odcinek następny. Fajnie, gdybyście zagłosowali, możecie dać lajka, jakiegoś suba, czy inne rzeczy. Fajnie by było. Nie, no tam nie ma pod skrzynkami, nie ma nawet miejsca na to, że obejdziemy sobie to dookoła. Kurczę, no nie wiem. Nie, tutaj nic nie ma. Kurde, no naprawdę, nie mam pojęcia. Oby ten Find the Button nie zajął połowę odcinka. Co to tam jest? Takie wielkie. Nie wiem, nie widzę. Będziecie mieli chwilę cięcia, a ja jak już znajdę, to się z wami, jakby to powiedzieć, to widzimy się za chwilę. Dobra, widzimy się już po cięciu. Ja już go tutaj wszędzie szukam, ja go nie widzę. Nie wiem, gdzie on jeszcze może być. Za chwilę się, kurczę, wkurzę. Na drzewie może gdzieś? Oj, tutaj jest jakieś wejście, to może tutaj. O, jest, nareszcie. Że szukałem go chyba z 10 minut. Teraz drooper. <clears throat> Przepraszam. To fajnie. Droopery są fajne, przyjemne zawsze. Ale dziwny, ale fajnie wykonany w ogóle. Podoba. No jasne, przyjemny. Czemu ja nagle mam nasiona pszenicy? Nieważne. Dobra.
Ej! Ej, ja spadłem w wodę. Co? Chyba się tu stało. Nie wiem, nie, nie, nie. O kurde, teraz zahaczyłem. Dobra, lecę. Ej, czy tutaj jest szkło? Ej, tutaj jest szkło. O nie, najgorzej. Najgorzej. Kurde, no ciężko tam trafić do tej wody. Jezus, ciągle na kant tych szkła. No, trudny, panie. Panie, zrobiłeś trudny dropper. Za to się szanuję, bo najczęściej dropery są na mapach jakichś takich minigame bardzo łatwe. Aha, jedno życie. To sobie killnę się, żeby nie było, że spadam. Znowu. Kurde, no ej, teraz wpadłem w wodę. No zobaczcie, no teraz wpadłem w wodę. Nie, no to jest niemożliwe. Lecę. Nie no. Jak? Jak? O Boże. Boże święty. Nie, niemożliwe to jest. Kurde, musiał dać to szkło. Musiał. Ja ciągle przelatuję tam na dół, ale się wrąbuję w to szkło. O ile sam dropper jest całkiem łatwy, to żeś panie dowalił z tym szkłem. Takie ciężkie. Nie? Kurde, teraz do tego szkła, jak tam jest na dole, to trzeba mieć farta teraz. No, no to przecież spadam, no. Trzeba mieć do tego akurat farta. Teraz nie skille, tylko farta. Ja ogólnie w dropery jestem całkiem fajny. Ale do tego tutaj farta trzeba mieć, żeby dobrze trafić, bo niebieskie szkło. O, nareszcie. Dobra, przejdź do menu G. Dobrze. Antydroper. O, to lubię. Rozpocznij. Dobra, levitation. Ale fajne.
Jut. O, dziękuję bardzo. Latać każdy może, no ja też tak uważam. Żeby nauczyć się latać, to trzeba zrobić salto w tył z półobrotem w przód, to nauczysz się latać. Taki protip ode mnie. Działa, no scam. Speedrun, dobra. O, speedruny to ja lubię. Aha. Dobra. Niu. Kurde, ten zakręt. W ogóle fajny Nyan Cat. Zobaczcie, jaki fajny, taki ładny, taki... Ojej, ojej, ojej. Te zakręty są trochę ciężkie. Powiedziawszy. Kurde, no ta ściana, ściana. Dobra, ale to się przejdzie, wydaje mi się, bez problemu. No kurde, no. W ogóle dużo mamy tę szybkość tutaj. Kurde, jak? To jest niemożliwe, no. Jak to działa? No jak? No jak? Dobra, kurde. Się zaczynam rage'ować. Ale będę się rage'ować najwięcej w mapie, która będzie możliwe, że jutro, jeśli będziecie ją chcecie, czyli mapie Unfair, Unfair, nie wiem jak to się wymawia, nie chodzę na angielski, nie umiem angielskiego, czyli mapce, która powstała po to, aby denerwować, w mapce, w której wszystko cię zabija tak naprawdę. Więc dajcie znać, czy takową chcecie. Czy wolicie jutro odcinek z tego, jak zrobić darmowy serwer. Nie wiem. Mi to tam obojętnie. To wy zagłosujcie. No Jezus, no. Nie no, ja na tym dużo czasu pewnie spędzę. O! Ta ściana, ta ściana. Jeden blok w prawo i by było fajnie, i by było to łatwe. Trzeba to takim driftem ten zakręt robić. No jak no?
Kurde, no blisko było. Dobra. Dobra, było blisko. Wydawało mi się, że tam jest spawn point to na tym złotym. Tak, jest spawn point. Aha. Jest spawn point. Więc teraz mamy, kurde, wygraną. Jezus, ale przed chwilą tak nic nie mówiłem. To było full skupienie po prostu. Ale teraz to już mam nadzieję, że easy będzie. Tylko te zakręty, nie lubię zakrętów. Kurde, jak? To chyba jest za duża przerwa, wydaje mi się. Nie wiem, nie wiem. Na pewno to jest do zrobienia, tylko że ja jestem strasznym noobem. O, fajnie. Hop. Jak przed samą metą! Kurczę blaska. No kurde, no. Dobijcie mnie, proszę. Dobra, a teraz... Jak? Ja nawet nie puściłem tego W, tam chyba trzeba podskakiwać trochę. Nie no, ja się chyba za chwilę poddam. Nie, to się nie da. Tak. W dodatku noc zaczęła być, nie wiem. Nie, nie noc, tylko gorsza pogoda pewnie. I od razu lepiej. Kurde, bo tam jest przerwa zawsze dwóch kratek, a wydaje mi się, że tutaj w pewnych momentach są przerwy trzykratkowe i one są takie ciężkie. O ile tam w pierwszym etapie, jakby to powiedzieć, było łatwiejsze, bo były przerwy tylko dwukratkowe, są to przerwy trzykratkowe. Jest! Nareszcie. Przejdź do menu gier. Nareszcie. Było takie skupienie. Parkour na odstresowanie. Spawn point został pomyślnie utworzony. To fajnie. Aha. Myślę, że parkury będą łatwe dosyć.
Boże święty. Parkour ten nie jest zbyt trudny. Pink. Cyk. Cyk. Tak bez spawn pointów. Tutaj tak. To chyba za kras sobie spawn pointa walnę, ale dobra, nie. Lecimy bez spawn pointów. Tam coś myślę, że jest spawn point. Przed spawn pointem. Jezus. Pierwszy odcinek, a ja już jestem takim noobem. Płoteczki. Przyjemne, miłe. Obraz? Ups. Ups. Nie było tego. Spawn point, nareszcie. Gdzie teraz? Tam? Nie. Tu. Dobrze, że jest spawn point. Dobrze, że jest spawn point, bo gdyby go nie było, to bym już się naprawdę wściekł. God. Ej, co? Czemu się z tego nie wybiłem? Ping. O. O nie, 1-8. Najgorzej. A podwójna to jest czy pojedyncza? Pojedyncza, na szczęście. Kurde, nie, nigdy 1-8. Ogólnie robiłem je chyba 3 razy w życiu. Tak! Nareszcie, kurde, no. To wystarczyło jednym, kurde. Dobra, lecimy zaraz jeszcze z elytrą. Czemu ja mam game mode survival? Nie wiem. Elytra, fajerwerki sobie weźmiemy wszystkie na bogatości. Rozwiń skrzydła pięknie, ładnie. Się z teksturą elytry stało.
Myją. Kurde. O nie. Kurde, no nie, nie da się w to wycelować nijak. Bo ja tego nie widzę, no. Panie. Przejdź do menu G. Dobra, fajnie. Jej! Labirynt. Labirynciki są zawsze łatwe, fajne, przyjemne. Dużo osób nie lubi, ale ja zawsze mam szczęście do labiryntów akurat w Minecrafcie. No widzicie. Magiczny parkour, o Boże. A, zwiększa prędkość, szary zwiększa skok, ślepota, mdłości, nie. O, tutaj jest brak efektu, powolne opadanie, spowolnienie, lewitacja. Trzeba to zapamiętać. To było zwiększenie prędkości. Powrót. Co dawało niebieskie? Zwiększony skok. Hop. To chyba dawało blindness, nie? No. O nie! Mdłości na Uzija. Boże. Tu. Nawet batona nie mogę wycelować. Nareszcie. Kurde, za późno się dają te efekty trochę. Chwilę odczekać dopiero. Nie wiem, czemu tak jest. W ogóle ja mam tą elytrę. Ja się zawsze zastanawiam, co mi tak dziwnie skacze. A ja mam tą elytrę. Dobra, teraz będzie tylko dzionek. Dobra, już. Nieważne. Blindness na Uzija najgorzej. Trzeba to szybko zrobić, zanim się nie włączy to jakaś duża lewitacja? Aha, że ja tam mam walnąć. Aha, ona jest taka długa. Slowness. Magiczne parkury są całkiem fajne.
A tutaj to co? Powolne opadanie. Co mi da powolne? O, możemy teraz... O, dup. Przejdź do menu gier. Dobra, to teraz ostatni level Redstone. Za pomocą pistonów przesuń pasek tak, aby doszedł do obserwatora. Fajnie. To jest takie łatwe. Hop. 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 A nie, tutaj. Dobra. Płyń. Gratulacje, udało Ci się ukończyć moją mapę. Jeżeli mapa Ci się spodobała, pamiętaj, aby nie zostawić diaksa na stronie. No właśnie, zostawię. Wy też możecie zostawić, jeśli pobierzecie ją z linku w opisie. Nie zapomnij również, aby wystawić ocenę mojej mapki od 1 do 10. To ja ją ocenię teraz. Wydaje mi się... Ocenię tą mapkę tak na 9 na 10. Albo nie, 10 na 10, bo nie miała żadnych błędów. Była przyjemna do grania. On na przykład ten drooper robił na przykład bez jakiegoś World Edita albo Voxel Snipera. To ja mówię tylko jedno, że cię podziwiam, ziomek. Bo długo byś musiał robić to. Sobie kreatywa. Więc wy też możecie ją pobrać od Strucla 32, tam 31. I przepraszam, jeśli nie pamiętam, panie Struclu. I ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, by zostawić głos w ankiecie. Cześć.